I could lift you up. I could show you what you wanna see and take you where you wanna be. You could be my luck. Even if the sky is falling down, I know that we'll be safe and sound. We're safe and sound.
Sonic and All-Stars Racing Transformed.
Witam, z tej strony Nero, a to jest kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w Sonic and All-Stars Racing Transformed. Dokładnie, moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku oczywiście dokończamy Grand Prix i ciśniemy sobie dzisiaj Arcade Cup. Dokładnie, moi drodzy, e, wybieramy sobie medium oczywiście i e, tak jak mnie prosił Kampa, tak też zrobię. Aktualnie pogramy sobie dzisiaj postacią o nazwie Team Fortress. Nigdy jeszcze nie grałem tą postacią, tak więc jazda. Z tego, co mi się przypomina, chyba raczej nigdy. No, nice, dostaliśmy kurde trzy meloniki, mamy Blowfisha, najsik, najsik, kurde. Tak więc, no kurde, ciśniemy. Ah. Pamiętam, że... Giń, kurde, <laughs> że jakiś czas temu już się wyuczyłem, jak e, aktualnie dostać tutaj gazu. E, należy aktualnie e, w momencie, kiedy jest nice, kiedy jest trzy, e, dwa, jeden, naciskać po prostu gaz w tych momentach, kiedy, kiedy te e, cyfry są po prostu wypowiadane. Lecz jak widzieliście, e, nie udało mi się. <laughs> Nie grałem przez chwilę w tą grę aktualnie, też jak wiecie, Let's Play też dawno nie było aktualnie odcinka z tego już, a miało być to w sumie krótka seria, tak na szybko strasznie. <laughs> No, coś nie wyszło, ale, ale tak. Teraz mam zamiar na tym jednym posiedzeniu nagrać dwa odcinki, e, które będą ostatnimi odcinkami, tak więc kurde ciśniemy, moi drodzy. E, a kurde trzeba się sprężać, ponieważ już e, za mniej niż tydzień, a dokładnie za sześć dni, w momencie kiedy to aktualnie nagrywam, e, wychodzi Team Sonic Racing, tak więc gotta go fast bym powiedział. Kurde, Gin Knights. <laughs> Mówię, przysięgam, po raz pierwszy gram tą postacią i nie jest źle z to, co widzę. Znowu czy nie spojrzałem na statystyki tej postaci, bo po co, kurde, ja nigdy na takie coś nie patrzę. <laughs> A powinienem, nie powiem, że nie, nie nic nie chwyciłem, a Knights ma, kurde, fajerwerka od Dejan. <laughs> Głupia Knights. <laughs> God damn it. No, tak więc, tak więc tak, kurde. Ciśniemy za tymi pajacami.
Okej, nice. Ciśnijcie moje pszczółki. <laughs> Tak aktualnie postać Team Fortress, wow, e, ma w sobie tak jakby parę postaci z tej gry, e, więc no. Głupi Shogun, kurde, get outta here. Oddajam. Dobra, okej. Dobra, zrobiłem to specjalnie, żeby Knights wywalić. Miałem nadzieję też, że Shoguna mi się uda, ale niestety się nie udało. Odejam. Co się... Jakie przyspieszenie dostałem od tych pajacy dwóch. Okej. Dobra, ciśniemy, ciśniemy. Beat. No, dobra. Dobrze. Dobrze. Kto jest pierwszy? Sonic. What the fuck? Jak on daleko jest. Może wywalić go po prostu, no... Get outta here. To nie twoja gra, kurde. <laughs> To, że jesteś, kurde, to, że jest Sonic and All-Stars Racing, to nie oznacza, że, kurde, jesteś, kurde, postacią numero uno. Wypad. <laughs> Na ostatnie miejsce, kurde. Bum siakalaka. Odejam. Dobra, okej. Przydało się. Co? Co się stało tam? Okej. Chill the fuck out. <laughs> Mam wszystko pod kontrolą, I guess. No to nie zauważyłem. Okej. Ciśniemy. Co, na szczęście tą postacią nie gra się źle, bo się obawiałem, że, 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 że będzie tragedia. Nie wiem, czy według mnie po prostu jedyne, co mnie wkurza, znaczy wkurza. Widzę, że chyba ta postać nie jest jakoś wielce szybka. Nie wiem, tak mi się przynajmniej wydaje. Czy mogę się oczywiście mylić i sobie to tylko wmawiać. Ale no kurde, cisnę jak porąbany, a te pajace dalej są na, są na moim ogonie. Tak kurde, o co chodzi? Dobrze. Chyba trafiłem w Sonika, mam nadzieję, że to on dostał. <laughs> Nie ginie. <laughs> Okej. Kurde, to był skrutas. Mogłem nim pocisnąć. Mogłem, ale to nie zrobiłem. O dobra, cicho. Teraz, teraz są w miarę daleko już. Okej. Dobra, get outta here. To jest aktualnie mapka z, z serii od Segi, której kompletnie nie kojarzę. Co? Nie. Przysięgam. Co to miało być? No, nani! What the f... Wow, naprawdę. Co to było?
To jest jedna rzecz, która mnie irytuje w tej grze, czyli po prostu czasami jak się odbijemy, to jak od bumpera po prostu. Ech, mam nadzieję, że w tym Sonic Racing czegoś takiego nie będzie. Nie chcę restartować. Co ta gra wyrabia? Okej, fajnie. Stanę coś fajnego chociaż. O. Ech, dobra, mapka Golden Axa. No, teraz się udało, dobra. To jest bardzo fajna mapa aktualnie. O muzyce już nie wspomnę, ok? O, to jest naprawdę świetny remix, kurde, muzyki z Golden Axa. Dobra, teraz nie mogę, kurde, pozwolić nikomu, nikomu na wygranie czegokolwiek. Pajace jedne. Będzie tylko, że gra mnie nie wywali po prostu, bo się wkurzę. Jej! Nie wiem, czy wam mówiłem, ale jest coś jak Risk Boost w tej grze. Aktualnie jak będziemy cisnąć na coś, co może nas zaboleć, że tak powiem, i szybko zrobimy barrel roll bądź coś ten deseń, yy, dostaniemy boosta za to. Jest to fajna nagroda. Okej, dobra, nie fajnie. Podoba mi się to, że trzeba naprawdę coś zrobić większego, yy, a nie tylko zrobić barrel rolla po prostu tak sobie. I, i, i dostajemy boosta, tylko naprawdę trzeba, trzeba czegoś uniknąć, żeby, żeby to się stanęło. Dobra. Pojechałem prawą stroną, pamiętam, to jest chyba troszeczkę dłuższa droga. Mój błąd. Dobra, wywalić tą kurde tego fajerwerka, goddammit. No, trochę dłuższa. Kurde, mnie przegonili. Ach. Get out of here, pajace. O, cześć Knights. Nie chciałem cię tutaj. <laughs> Moja droga. Okej. Wow. Ezy. <laughs> Jezu, znowu Sonic jest przede mną. Beat i Sonic. Ciekawe połączenie. Okej. Jazda z pajacami. Okej. Co te tornado zrobiło? Miało trafić mi w Soniacza koniacza i kurde, nie pykło coś. Okej, nice. Nie! Dobra. <laughs> Stracił te śnieżki. Okej. <laughs> Dobrze, Sonic. <laughs> Nie ginie.
Okej. Głupi Sonic. Choć w sumie nie, nie wiem, kto mnie we mnie walnął <laughs> ostatecznie, ale wiem, że ja walnąłem w bita i bardzo dobrze. Dobrze. Teraz pocisnąłem tą szybszą drogą, na szczęście. No okej. Gdzieś teraz mnie granie wywali gdzieś czy coś. Sero, nie wiem, co się stało przed końcem poprzedniego e, poprzedniego wyścigu. Okej, dobra. Super jump. To ja kurde rozumiem. Dobra. Mówię, jeśli teraz nic, nic się nie spierniczy, to raczej nie mają już szans, bo po prostu ta mapa to jest mój żywioł. Naprawdę, strasznie lubię tą mapkę. Jedna z moich chyba ulubionych w grze. Mam być szczery w stu procentach z wami, <laughs> moi drodzy. No okej. Dobra, wywalę to. Nie, okej. Oho, dobra. Zniszczono nam, kurde, tutaj drogę, więc musimy cisnąć dalej sobie w przestworzach. Tak więc najsik. No i mus-, musicie mi wybaczyć za to, że dawno nie, że, że, że ten, że, że troszeczkę jest mniej teraz filmów niż było. Ale wiadomo, no skończyła mi się teraz, no przerwa już wiadomo, jeśli chodzi o, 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 o szkołę. I teraz sporo sprawdzianów się zanosi. Przez to, że miałem prawie że dwa miesiące przerwy od, od szkoły, <laughs> to teraz trzeba jakoś nadgonić i tak dalej, i tak dalej, więc może być troszeczkę mniej filmów w tej chwili. No niestety. Tak się sprawy mają. Więc no. Okej. W końcu mnie dobrze na tej rampie wywaliło. <laughs> Kurde, nie ma ich na mapce. Dobrze. Okej, najsik. No i tak miało być <laughs> w poprzednim wyścigu. Okej. Dobrze. To bardzo dobrze. O. Blokowaliśmy modyfikację. Czemu za każdym razem ta gra mi daje opcję restartu? Przysięgam. Okej. Teraz, teraz ta mapka.
Burning Rangers Go! To jest kolejna seria, której nie znam. No, Nani! Dobra, mam, mam swojego własnego boosta, wypadł. E, to jest mapka, której nie lubię pod takim względem, że bywa triki i, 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 i no, i bywa triki. I tu się straszne ujemuje czasami dzieją. O właśnie. Jak widzicie. Tutaj aktualnie w, w, na tej mapce to jest Sega Superstars Fighting, a nie Racing po prostu. Naprawdę. Wszyscy się nawalają jak porąbani. Ach, coś mówiłem. I to w sumie nie tylko, w sumie nie Sega Superstars, <laughs> no to nie tylko Sega, po prostu Superstars. Tylko z jakiegoś powodu mi się obrywa cały czas.
You're below the dolphin tank.
No okej. Ale muzyczka jest fajna. To mi się podoba. Go, go, Burning Rangers. <laughs> Jakby mogło być. Co jest? Co tak wolno jadę? Boże. Oni wszyscy mają śnieżki. Może wojna na śnieżki. One nie ma już zimy. Wypad. <laughs> What the fuck?
See if you can slip through the water channel. Don't worry, you'll be safe.
Okej, dobra. Jestem trzeci. Boże, gdzie oni są? Obydwoje z Jet Set Radio. Głupie pajace. Get outta here, Mimi. Mam kurde wyścig do wygrania. A nie zabawę z małpami. <laughs> Uwaga, Nero hejci inne, inne serie Segi poza Soniciem. <laughs> Inne serie ogółem. Okej, dobra, tamta rampa jest zrąbana czasami. Z jakiegoś powodu czasami człowiek się blokuje na tej rampie. Głupia gam. Chyba Shadow. Naprawdę. Ach. Jeszcze czego, gro. Jeszcze czego. Get outta here, Shogun. Dobra, gincie, przepadnijcie.
It looks like the fire more damage to the structure of the building than we previously thought.
<clears throat>
It should be okay for a while longer, but...
Dobrze. Get outta here. Naprawdę. W ogóle nie trafiłem. Okej.
Jazda. <laughs> Czy, czy ja ich chociaż dogonię? Już nawet nie mówię o przegonieniu, choćby się przy... Naprawdę. Ja pier... Oh. Dobra, Arcade Cup jest zrąbany. Dobra. Na którym jestem miejscu? Dobrze. Bit mnie nie przegonił, okej. Teraz mamy... Czemu mnie przenosi na restart? What the fuck, gro? Teraz mamy najprawdopodobniej najtrudniejszy poziom w całej grze? Mapkę ogółem? Ta. I ona nie jest z żadnej serii. O, dobra, dostaliśmy to. Okej, ona nie jest z żadnej serii, ona jest takim jakby... Jest ze wszystkiego i z niczego. Ma zarąbistą muzykę, serio nikogo to nie trafiło. Ja i mój zes. Aktualnie wielkim minusem tej mapy jest to, że jak widzicie jest sporo przepaści i, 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 i no, to będzie przeszkadzać. To na pewno będzie przeszkadzać. Jest tutaj taki koncept w pewnym momencie, że jak pojedziemy po prawej stronie, to ciśniemy w łódki, a jak pociśniemy w lewą stronę, to pociśniemy w samoloty. I bierzcie samoloty jak leci, ponieważ to jest szybsza droga po prostu. I właśnie taki jest mój zamiar w tej chwili. Mimi, spierdalaj. O właśnie, po lewej stronie musimy cisnąć. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Ciśniemy. Jest to szybsza droga, więc, więc polecam ją wybierać. Okej. Jazda. Dobra, głupia Knights tam wleci w to. Bardzo dobrze i tak. <laughs> Nieco mi się podoba aktualnie, jak tutaj ciśniemy e, w tym momencie, co byliśmy przed chwilą, czyli jako samochody, to możemy się tam spychać w te przepaście. <laughs> Możemy spychać przeciwników, co jest bardzo fajne. Okej, jedziemy, jedziemy. God damn it. Muzyka jest naprawdę bardzo fajna e, w tym poziomie. W ogóle sam poziom jest fazowy, jak widzicie <laughs> aktualnie. Nie udało się rysk boosta. A i aktualnie przez to, że tutaj jest, jest coś zrąbanego z połączeniem, tak jakby, to nie mamy widoku na minimapkę. Więc musimy po prostu... No, nie wiemy, kto jest najczęściej za nami, tylko czasami po ikonkach możemy się domyśleć, jak jest ktoś dosłownie za nami. Ale ogółem jesteśmy bez minimapki, więc no.
Okej, dobra, ktoś Swarm wywalił. O nie. Dobra, dobra, dobra. Chill. Chill the fuck out, moi drodzy. No ale też nie wiemy, w jakiej odległości są od nas, więc... Więc to jest pewny problem, że tak powiem. No ale lecimy. Okej. Sobie na razie tego, tą, tą, e, tą rękawicę zostawię. Ona się może nam <laughs> jeszcze przydać. Co jest pewne. Jezu, oni są z... Ten Shogun jest zaraz za, za mną, naprawdę. Okej. Get out of here. Okej. Ciśniemy w boostery. No dobra. Tego se wezmę. Nie. Jazda, jazda. No, ten, w ogóle jeśli chodzi o Let's Playa z Team Sonic Racem, ponieważ na pewno się pojawi, planuję zacząć od razu po tym, jak gra wyjdzie. Od razu z marszu. Nie wiem, jak często będą się pojawiać jeszcze odcinki. O tym jeszcze oczywiście na pewno sobie będziemy rozmawiać, ale jeszcze nie wiem. <clears throat> Zwłaszcza, że przez to, że wam mówiłem, że teraz szkoła, szkoła, więc, więc to jest po prostu przede wszystkim. Więc zobaczymy. Ale odcinki pojawiać się będą na sto procent. Bo już nikogo jakoś wielce nie widzę za mną, chyba, tak mi się wydaje. Dobrze, kurde. Cieszcie się i radujcie się. <laughs> Okej, to się udało. Tą rękawicę, kurde, trzymamy jak taki totem szczęścia. Okej. Okay. Też czasami jak, jak, jak driftujemy, to nie opłaca się nam driftować aż do boosta, ponieważ no, czasami ten boost po prostu może nas zabić, bo wskoczymy w, w, w przepaść i nie będzie fajnie. A czasem się to niestety zdarza, więc, więc polecam uważać, <laughs> że tak powiem. Dobrze. God damn it. Okay, <laughs> rysłem o to coś. Oh yeah. Więc no, nie pokażę wam niestety momentu łódkowego tego poziomu. W początku chciałem, ale pomyślałem, że chyba się nie będę poświęcał. Jeszcze by się coś spierniczyło i, <laughs> i znowu bym przegrał.
Tak trochę chcę mieć pierwsze miejsce, więc no. <laughs> Wybaczcie, ale poświęcać się nie będę. Okej. I koniec. <laughs> Najsik.
First place.
Bardzo pięknie.
Results.
I, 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 i dobrze, jest pierwsze miejsce, bardzo pięknie. Okej, moi drodzy, tak więc tak. Wygraliśmy. No i widzimy się w następnym i to już ostatnim odcinku z tej serii, ponieważ w następnym odcinku jest już ostatni e, turniej mistrzo-, mistrzostw i tak dalej, Grand Prix. Tak więc e, dziękuję, moi drodzy, za oglądanie i do zobaczenia do następnych odcinków. See ya!